Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj witam się z Wami nietypowo. Zwykle widzieliście tylko moje dłonie, natomiast dzisiaj pokazuję się Wam w pełnej krasie. Co to oznacza? To oznacza, że na moim kanale wybiło 1000 subskrypcji i tak jak Wam obiecałam, dzisiaj zrobimy sobie losowanie trzech zwycięzców w moim konkursie na 1000 subskrypcji. Dwie nagrody, kochani, są dla subskrybentów. Pewnie wiecie, jakie to były nagrody, ale jeszcze Wam przypomnę. Pierwszą nagrodą był boks pełen kosmetyków, które przygotowałam dla Was. I żeby wziąć udział w losowaniu tej nagrody, trzeba było zostawić komentarz o treści box. Drugą nagrodą był zestaw zdrapek holenderskich. I tutaj, żeby wziąć udział w losowaniu tego zestawu, trzeba było zostawić komentarz zdrapki. Myślę, bardzo proste. Poradziliście sobie z tym świetnie. Mamy jeszcze, kochani, trzecią nagrodę. Trzecia nagroda dla kanału YouTube'owego, który udostępni mój konkurs na swojej społeczności i mój konkurs i mój kanał pójdzie dalej w świat. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za to, że udostępnialiście. Myślę, że to dzięki Wam mój kanał osiągnął 1000 subskrypcji tak szybciutko. Naprawdę ogromne dzięki. Oczywiście, kochani, wszystkim Wam pragnę z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że jesteście ze mną. Buziaczki, kochani, i wielkie serducha dla Was. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, że interesuje Was mój kanał i ta tematyka. Jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie kanału, to jak najbardziej piszcie w komentarzach pod tym filmem. Chętnie wezmę pod uwagę wszystkie Wasze pomysły. Co do mojego wyglądu, mam nadzieję, że się nie zawiedliście, że tak sobie mnie wyobrażaliście, ale jeżeli było inaczej, to też piszcie w komentarzach na dole. Jestem bardzo ciekawa Waszej reakcji na moją osobę. Kochani, za moment zrobimy sobie losowanie, tak jak mówiłam, losowanie dwóch subskrybentów i jednego kanału zdrapkowego. Zrobimy sobie to już z drugiej strony, za moment odwrócimy telefon i po prostu zrobimy losowanie na maszynie losującej, czyli w programie komputerowym, który takie losowanie nam umożliwi. Więc kochani, bardzo mi było miło Wam się przedstawić, a teraz odwracamy się i robimy losowanie.
Kochani, jak widzicie, mam już przygotowaną stronę konkursową. Kopiujemy sobie link z filmu konkursowego, wklejamy do programu, który wylosuje nam zwycięzców. Przefiltrujemy sobie, kochani, duplikaty oraz przefiltrujemy sobie konkretny komentarz. Zacznijmy może od boksa. Teraz wylosujemy sobie zwycięzcę boksa. Sprawdźmy, ile osób wybrało boks. 144 osoby wybrały boks. Bardzo mnie to cieszy. Kochani, jeszcze dla przypomnienia, trzeba być moim subskrybentem, trzeba mieć otwarte subskrypcje. I trzeba było zostawić oczywiście łapkę do góry pod filmem, ale tego nie jestem w stanie sprawdzić. No i cóż, kochani, na podstawie waszego komentarza wylosujemy teraz zwycięzcę. Czas start. Ujadu dał komentarz box. Zaraz sprawdzimy, czy Ujadu ma otwarte subskrypcje. No niestety Ujadu nie ma otwartych subskrypcji, więc nie jestem w stanie sprawdzić, czy mnie subskrybuje. W związku z tym, kochani, losujemy dalej. Wanda Kozakiewicz, super, bardzo się cieszę. Wandzia bardzo często komentuje moje filmy, jest naprawdę stałym bywalcem na moim kanale. Oczywiście dla formalności sprawdźmy, czy Wandzia ma otwarte subskrypcje. Oczywiście tak. Sprawdzimy jeszcze dla formalności, czy ja znajduję się wśród tych subskrypcji. A trochę tutaj tego szukania będzie, kochani, ale to później troszeczkę przyspieszymy. No wręcz jestem pewna, że Wandzia mnie subskrybuje, więc to jest tylko, kochani, formalność. Powiem Wam szczerze, że wczoraj miałam urodziny. O, jestem, oczywiście jestem. Wczoraj miałam urodziny i mogę troszeczkę kiepsko widzieć, ale tak, Wandzia mnie subskrybuje. Jak widzicie, subskrypcja jest otwarta, więc brawo, kochana, brawo, Wandziu. Do Ciebie poleci zestaw kosmetyków. Teraz wybierzemy, kochani, kolejnego zwycięzcę. Zwycięzcę zdrapek. Wpiszemy sobie hasło zdrapki.
88 komentarzy o treści zdrapki. Czyli troszeczkę mniej osób wybrało zdrapki, w związku z tym jest większa szansa, kochani, na wygraną. Startujemy. Małgosia 6455. Sprawdźmy, czy Małgosia mnie subskrybuje i czy robi to jawnie. No niestety, Małgosiu, bardzo mi przykro, zasady były jasne, więc losujemy następnego zwycięzcę. Marcin Esz. Sprawdźmy, czy Marcin mnie subskrybuje. Marcin ma otwarte subskrypcje. Teraz, kochani, chwila prawdy. Oczywiście, jak widać, Marcin mnie subskrybuje, więc gratulacje, Marcin. Brawo dla Ciebie, wygrywasz zestaw zdrapek. Kochani, do tego pierwszego, jak i drugiego zestawu dorzucę oczywiście jakieś słodycze z Holandii na osłodę. A teraz, kochani, przejdziemy sobie do losowania trzeciego zwycięzcy, czyli w tym wypadku będzie to kanał zdrapkowy, kanał YouTube'owy, niekoniecznie zdrapkowy, ale z tego co widziałam, to głównie kanały zdrapkowe polecały mnie dalej, więc wpisujemy zrobione, czyli hasło, które należało wpisać w komentarzach. Mamy 9 osób, które polecały mój kanał, więc tutaj jest duża szansa, duże prawdopodobieństwo na wygraną, więc startujemy, kochani. Niula ze Szczecina. Brawo, Niulu. Oczywiście wiem, że mnie subskrybujesz, ale sprawdzimy to jeszcze. Niula wybierała zdrapki i dodatkowo jeszcze poleciła mój kanał u siebie na społeczności, co dało jej wygraną. Sprawdźmy, kochani, jeszcze dla formalności na społeczności. O, jak najbardziej 2 tygodnie temu Niula poleciła mój kanał i mój filmik z rozdaniem, więc gratuluję Niulu, bardzo się cieszę. Kochani, oczywiście wyślę te paczki jak najszybciej, wyślę je kurierem, więc możecie się ich spodziewać w naprawdę niedługim czasie. A całej reszcie, kochani, która dzisiaj nie wygrała, której dzisiaj się nie udało, to chciałabym powiedzieć, że nie martwcie się, ponieważ na moim kanale będzie w niedługim czasie kolejne rozdanie, więc myślę, że warto ze mną zostać i warto mnie subskrybować. Kochani, na dzisiaj to tyle. Jestem bardzo ciekawa Waszego feedbacku, bardzo ciekawa jestem tego, jak mnie odebraliście, więc czekam na Wasze komentarze. Buziaczki, kochani, trzymajcie się. Pa!